Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mamy 28 dzień listopada, dzisiaj jest wtorek. Dzisiaj są dwa dni takie zupełnie dziwnie przeciwstawne i w ogóle ten drugi to nie mam pojęcia, po co jest. Bo dzisiaj jest dzień pocałunku, to w ogóle bardzo ładne. Jeżeli kogoś kochacie, jeżeli jesteście z kimś w takiej relacji, która zakłada pocałunki, bo jak nie, to nie, ale jeżeli zakłada, to całujcie dzisiaj. Ale jest też dzisiaj dzień podłości. Co to ma być w ogóle? Absolutnie nie wolno dzisiaj świętować ani nigdy w życiu Dnia Podłości. Nigdy nie bądźcie dla nikogo podli. Przeczytałem, bo tam sobie szukałem, skąd jest ten dzień, to napisano, że to jest taki dzień, że po prostu jeden dzień w roku, że można być złośliwym, po to, żeby cały rok potem nie być złośliwym. Co to za okropne w ogóle myślenie jest? Nigdy nie bądźcie podli. Tak naprawdę to już by wystarczyło na temat tego odcinka. Ale zrobimy oczywiście jeszcze inny. Czołóweczka, zapraszam, jedziemy! Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo, bardzo serdecznie i bardzo was zapraszam na nasze spotkanie. Wtorek, czyli oczywiście święci, będzie dzisiaj bardzo proste, bardzo piękne, takie oczywiste, ale myślę, że ciągle nam potrzebne zdanie. Święty Rafał Kalinowski, że tak powiem, nasz własny rodzimy produkt, jeśli chodzi o świętość. Następujące, kochani, zdanie. Prawdziwa mądrość polega na tym, by dobrze wykorzystać dzisiejszy dzień. No dokładnie tak. Kochani, wiem, że to żadne odkrycie, wiem, że to w ogóle żadne wielkie, nie wiem, mecyje. No bo, no właśnie. Gdybyśmy, kochani, wykorzystywali każdy dzisiejszy dzień, czyli w sensie ten dzień, w którym jesteśmy, gdyby on miał być dla nas w pełni wykorzystany, kochani, to wiedlibyśmy pełne, bogate, obfite, szczęśliwe, cudowne życie. Nie mówię, że nie byłoby w nim trudności, nie mówię, że nie byłoby rzeczy, z którymi byśmy się zmagali, to jasne. Ale kochani, gdyby tylko nie czekać. Kochani, ja tak serio, jak myślę sobie, to ile ja zmarnowałem dni w takim kluczu jutro będzie coś specjalnego, nie? I oczywiście, bo są jakieś tam specjalne rzeczy, które czekają w przyszłości. One rzeczywiście będą specjalne. Nie chodzi o to, żeby im odbierać jakąś tam wyjątkowość, bo bardzo często one są wyjątkowe, bo są wyjątkowe właśnie przez to, że wydarzy się w nich coś specjalnego, co może nawet przygotowywaliśmy przez długi czas. Ale uwaga, to, że na przykład ja to, kochani, nagrywam jeszcze przed piątkiem, kiedy będzie wielbienie w Łodzi, nie? Jeszcze nie było u mnie piątku. Wiem, że u was już jest wtorek, ale u mnie jeszcze nie było piątku. Będę miał w piątek bardzo wyjątkowe wydarzenia, które bardzo czekam. Oczywiście, że dla mnie to wielbienie w Łodzi, kolejne, uświęceni, będzie naprawdę bardzo dobrym, bardzo pięknym przeżyciem. Zresztą jak tam Pan Bóg przygotuje, tak przygotuje, ale czekam na nie jako na coś wyjątkowego. Ale w związku z tym, że dzisiaj nie jest ten piątek, to co? To znaczy, że mam dzisiejszy dzień Tylko zmarnować, że tak powiem, w oczekiwaniu na ten piątek. Nie, ja się bardzo cieszę na piątek, ale chcę dzisiaj zrobić dobre rzeczy. Kiedy do was na przykład nagrywam, chcę dobrze to nagrać, chcę wykorzystać ten dzień w pełni. Mam do nagrania jeszcze kilka rzeczy innych dzisiaj, znowu na przyszłość. I chcę je dobrze przygotować, dobrze nagrać. Chcę Ducha Świętego zaprosić, żeby mnie w tym poprowadził, bo oczywiście, że z tyłu mojej głowy jest, kurczę, muszę przygotować już rzeczy na piątek, bo będę musiał... Nie wolno mi tak. W sensie mogę je przygotowywać, to jasne, ale dzisiejszy dzień ma swoją wartość. I nawet jeżeli sobie powiem, że ten piątek jest bardziej wyjątkowy, bo może i jest, to to nie odbiera wyjątkowości temu dzisiejszemu dniowi. Kochani, macie dzisiaj wtorek. Mamy dzisiaj wtorek. Ja tego co prawda nie będę słuchał we wtorek, bo nie słucham swoich własnych nagrań. Ale kochani, dzisiaj dla mnie jest ten wtorek, który wy będziecie mieli we wtorek za kilka dni. I zamierzam dzisiejszy mój wtorek, chociaż to nie jest wtorek, przeżyć najpełniej jak się da. W sensie chcę dzisiaj zrobić dobre rzeczy. Chcę dzisiaj nie zmarnować czasu. Chcę dzisiaj być z Panem Bogiem. Chcę dzisiaj okazać miłość ludziom, których mi Pan Bóg dał, żebym im służył. Chcę być dzisiaj dobry dla siebie. Dzisiaj ma być mój dobry dzień. I to nie znaczy, że nie czekam na piątek. Czekam. Ale ja chcę dzisiejszy dzień. Dzisiejszego dnia chcę pełni, najpełniejszej, jak się tylko, tylko da. Kochani, przeżyjcie dzisiaj właśnie w taki sposób ten dzień. Jak mówi nasz święty, na tym właśnie polega mądrość. A fajnie byłoby, żebyśmy mądrze żyli. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, dziękuję wam bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego naszego kolejnego spotkania. Życzę wam dzisiaj pięknego dnia. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Niech wam Pan Bóg błogosławi ze wszech miar i we wszystkich możliwych wariantach, tak żebyście byli obficie wyposażeni we wszelkie błogosławieństwo. No dobrze, to tyle. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Do jutra. Pa, pa!